Samorządowcy z Polic pamiętają o walczących robotnikach i wydarzeniach z 1980 roku. W 43. rocznicę podpisania Porozumień Sierpniowych i powstania Związku Zawodowego NSZZ Solidarność delegacje władz samorządowych oraz przedstawiciele różnych służb, instytucji, związków zawodowych, zakładów pracy i partii politycznych złożyli kwiaty pod pomnikiem Ludziom Solidarności. Burmistrz Polic wraz z przedstawicielami Urzędu Miejskiego w Policach wziął udział w uroczystościach zorganizowanych pod Urzędem Wojewódzkim w Szczecinie oraz pod bramą Stoczni Szczecińskiej. Strajki z 1980 roku doprowadziły do podpisania czterech porozumień między ówczesnym rządem a komitetami strajkowymi. Porozumienia doprowadziły do powstania NSZZ Solidarność, związku, który był samorządnym i niezależnym zrzeszeniem pracowników. 30 sierpnia przypada także 35. rocznica zakończenia w 1988 roku strajków szczecińskich. Wówczas protestowało 3000 pracowników szczecińskiego portu, zajezdni komunikacji miejskiej i zakładów budownictwa kolejowego. Strajk ten był najdłuższym w historii PRL. Trwał od 17 sierpnia do 3 września.